Gotowi? Tak, tak, tak. Wszyscy gotowi. Dobrze, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Siarka Tarnobrzeg Podlasie. Są z nami szkoleniowcy obu zespołów. Zaczynamy tradycyjnie od y, opinii pomeczowej trenera gości. Bardzo prosimy.
Przede wszystkim cieszymy się ze zdobytego biegu meczu. Mówiąc obiektywnie, Jaki była zdecydowanie drużyną lepszą, która prowadziła grę, która narzuciła swoją intensywność od początku. Jednak przetrwaliśmy, wycierpieliśmy, mówiąc dosadnie, swoje te trudne momenty. Potrafiliśmy to przetrwać i na przerwę schodziliśmy z jednobramkową przewagą. Wiedzieliśmy, że po przerwie musimy dalej być konsekwentni w swoich działaniach, szczególnie w defensywie, gdzie pracowaliśmy praktycznie przez cały mecz w obronie niskiej, ale mimo to potrafiliśmy zdobyć drugiego gola. W końcówce Siarka bardzo mocno nas zdominowała, dalej prowadziła grę. Wiedzieliśmy, że są bardzo groźni, że mają dużo jakości na skrzydłach, że będą szukać tych dośrodkowań w pole karne i swoją konsekwencją sprawili to, doprowadzili do remisu i ten mecz zremisowali. Nam dzisiaj bardzo mocno dopisywało szczęście i bardzo mocno się cieszymy z tego, że na, z trudnego terenu wracamy z punktem i po trzech meczach mamy dziesięć punktów.
To wszystko. Są jakieś pytania do trenera gości?
Tak jest.
Jak nie, to oddajemy mikrofonik. Prosimy.
Na pewno trudny dla nas mecz, z tego względu, że dobrze zaczęliśmy. Myślę, że pierwsze piętnaście minut była bardzo duża nasza przewaga. Stwarzaliśmy sytuację i chyba chłopcy pomyśleli, że jest za łatwo, że te sytuacje same się będą stwarzać i, i trochę e, spuściliśmy z tą. To myślę, że czterdzieści pięć minut od, po tej piętnastej minucie kolejne były, były w naszym wykonaniu takie mocno średnie. Mm, ale to nie zmienia faktu, że ostatnie trzydzieści minut zrobiliśmy bardzo dużo, żeby nie tylko dojść Podlasie, ale żeby ten mecz wygrać, bo, bo stwarzaliśmy mnóstwo sytuacji, podkręciliśmy intensywność, graliśmy, byliśmy bardzo mocno nastawieni w polu karnym na, na, na wbieganie. Stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji, zdobyliśmy dwa gole, był słupek, poprzeczka. Myślę, że sędzia też, no, sędziował dzisiaj no, bardzo źle. No, tutaj myślę, że, że, że faul na Kamilu Ogorzałem w pierwszej połowie to jest to chyba jedna osoba na stadionie widziała tylko faul Kamila i żółtą kartkę czy symulkę. No, to jest, to jest po prostu katastrofa. No, ja, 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 ja nie znajduję słów, jak można tego nie widzieć. W drugiej połowie sytuacja z Konradem Misztalem też no, bardzo kontrowersyjna. Eee, Także no ja dziękuję chłopakom za charakter, za zaangażowanie, że, że dążyliśmy do tego, żeby ten mecz wygrać. Zrobili naprawdę bardzo dużo, żeby wygrać ten mecz, nie tylko doprowadzić do wyrównania. Zabrakło dzisiaj szczęścia, zabrakło dobrej gry przez sześćdziesiąt minut. Od piętnastej minuty do, no przez czterdzieści pięć minut, od piętnastej do sześćdziesiątej minuty. No ale to już chyba któryś raz się powtarza, że my robimy dużo, żeby mecz wygrać, a, a tracimy bramki, które no z całym szacunkiem, drużyna, która gra o coś, to takich bramek nie może tracić. Bo Podlasie chyba oddało dwa strzały, w tym jeden niecelny, który, no pierwszy, który nie szedł nawet w bramkę. No ciężko cokolwiek powiedzieć, bo tak jak mówię, no ci chłopcy popełniają czasami błędy, nie powiedziałbym słowa, gdyby Podlasie po dośrodkowaniu strzeliło bramkę, strzeliłby Lepiarz, który w ostatnim meczu zdobył cztery gole i by była ta akcja powtarzalna, taka, taka jak Podlasie to robi. Po prostu napastnik byłby lepszy od naszych obrońców. Nie powiedziałbym słowa, my tracimy bramki takie, że, że po prostu, no, no, po prostu szkoda mi chłopaków, bo, bo oni wypruwają sobie żyły, a, a mimo wszystko wy, remisujemy taki mecz, który, który powinniśmy tutaj zdecydowanie wygrać. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do trenera gospodarzy? Jak nie ma, to dziękujemy bardzo.